Twoje dziecko właśnie pchnęło kolegę na placu zabaw. Wszyscy patrzą. Ty czujesz, jak krew napływa ci do twarzy, bo przecież wychowujesz je dobrze, prawda? I teraz automatycznie wychodzi z ciebie to jedno zdanie, które sama słyszałaś tysiąc razy w dzieciństwie, natychmiast przeproś. A dziecko stoi, zaciska usta, odwraca głowę i milczy. Im bardziej nalegasz, tym bardziej się zamyka. I nagle z tego, co miało być lekcją empatii, robi się publiczne upokorzenie was obojga. Wiesz co? To, co właśnie się wydarzyło, to nie jest opór dziecka. To nie jest też oznaka, że wychowujesz małego tyrana. To jest coś zupełnie innego i dzisiaj chcę ci pokazać, dlaczego wymuszanie przeprosin nigdy nie działa i co zrobić zamiast tego, żeby twoje dziecko naprawdę nauczyło się odpowiedzialności za swoje czyny, a nie tylko recytowania magicznego zaklęcia, przepraszam, które ma wszystko naprawić. Bo widzisz, my dorośli mamy taką dziwną obsesję na punkcie słowa przepraszam. Jakbyśmy wierzyli, że te cztery sylaby mają moc cofnięcia czasu albo wymazania krzywdy. I może w naszym dorosłym świecie społecznych konwenansów tak właśnie jest, ale dla trzylatka, który właśnie kogoś uderzył, wymuszone przepraszam, to tylko pusty dźwięk, który musi wydać, żeby mama przestała być zła i żeby inni dorośli przestali patrzeć. Pomyśl przez chwilę, jak to wygląda z perspektywy dziecka. Jest w środku ogromnych emocji, które go całkowicie zalały. Może ktoś zabrał mu zabawkę, może został popchnięty pierwszy, może po prostu miał zły dzień i to była kropla, która przepełniła szklankę. I w tym momencie, gdy w jego ciele buzuje adrenalina i frustracja, ty prosisz go, żeby wyłączyło emocje, włączyło myślenie logiczne, dokonało moralnej oceny sytuacji, poczuło skruchę i wyraziło ją w odpowiedniej formie słownej. To jak prosić kogoś, kto tonie, żeby zrobił salto w wodzie. On walczy o przetrwanie, a ty chcesz pokazówki. I tu jest sedno problemu. Wymuszając natychmiastowe przeprosiny, tak naprawdę uczymy dziecko czegoś zupełnie innego, niż nam się wydaje. Nie uczymy go empatii. Uczymy go, że ma udawać uczucia, których nie czuje. Uczymy go, że ważniejsze od autentyczności jest to, żeby dorośli byli zadowoleni. Uczymy go, że jego własne emocje są niewłaściwe i powinien je natychmiast stłumić, żeby spełnić społeczne oczekiwania. I w długiej perspektywie, spoiler alert, to prowadzi dokładnie w przeciwnym kierunku niż nam zależy. Bo dziecko, które nauczyło się automatycznie mówić przepraszam na komendę, to nie jest dziecko, które rozumie, co zrobiło. To jest dziecko, które nauczyło się, że można skrzywdzić kogoś, wypowiedzieć magiczne słowo i problem znika. Że można zrobić to samo jutro, pojutrze i za tydzień, bo zawsze jest ten sam przycisk reset. Przepraszam i po sprawie. Brzmi znajomo? Bo to dokładnie ten mechanizm, który widzimy u dorosłych, którzy ranią, przepraszają, ranią, przepraszają w nieskończoność. Oni też kiedyś nauczyli się, że przeprosiny to taka plasterek, który wszystko zakrywa, a nie proces naprawienia krzywdy. Słuchaj, wiem, że kiedy twoje dziecko kogoś skrzywdzi, czujesz na sobie spojrzenia innych rodziców.
Wiem, że w środku pojawia się ta myśl, co oni sobie pomyślą? Że nie umiem wychować dziecka? Wiem, że to piekielnie niewygodne stać tam i nie robić tego, czego wszyscy oczekują. Ale jeśli naprawdę chcesz, żeby twoje dziecko wyrosło na człowieka, który potrafi wziąć odpowiedzialność za swoje czyny, musisz zrezygnować z tego natychmiastowego, pozornego rozwiązania. To co możesz zrobić zamiast tego? Po pierwsze, daj dziecku przestrzeń na emocje. Jeśli właśnie kogoś pchnęło czy uderzyło, najpierw musisz oczywiście zadbać o bezpieczeństwo, prawda? Powstrzymać rękę, jeśli trzeba, odciągnąć od sytuacji. Ale potem, zamiast wymagać natychmiastowych przeprosin, możesz powiedzieć spokojnie, widzę, że jesteś bardzo zły. Rozumiem to, ale uderzanie boli i nie pozwalam na to. I to wszystko. Na razie tyle wystarczy. Daj dziecku czas, żeby emocje opadły. To może być pięć minut, może dziesięć, może pół godziny. Zależy od dziecka i od intensywności sytuacji. I dopiero kiedy widzisz, że jest gotowe, możesz wrócić do rozmowy. Nie jako sędzia, który przyszedł wydać wyrok, ale jako detektyw, który pomaga zrozumieć, co się właściwie wydarzyło. Możesz zapytać, co się stało tuż przed tym, jak go pchnąłeś? I słuchać naprawdę, nie po to, żeby znaleźć wymówkę dla zachowania dziecka, ale żeby je nauczyć rozpoznawać sekwencję zdarzeń. Bo często dziecko samo nie wie, co się stało. Ono wie tylko, że nagle było mu bardzo źle i zrobiło coś, żeby to przestało. I teraz uwaga, bo tu jest miejsce na coś pięknego. Kiedy dziecko opowie swoją wersję, możesz pomóc mu nazwać emocje. A, rozumiem. Zabrał ci zabawkę i poczułeś się zły i bezradny, tak? To jest moment, w którym dziecko uczy się słownika emocjonalnego, który później pozwoli mu komunikować się inaczej niż pięściami. To jest fundament przyszłej inteligencji emocjonalnej. I dopiero teraz możesz zapytać, a jak myślisz, co poczuł Jasiu, kiedy go pchnąłeś? To pytanie, nie stwierdzenie. Bo jeśli powiesz, Jasiu zrobiło się przykro, dziecko może to odebrać jako kolejną reprymendę. Ale jeśli zapytasz, dajesz mu przestrzeń, żeby samo doszło do wniosku. I może powie, że nie wie. I to jest okej. Możesz wtedy powiedzieć, widziałam, że się rozpłakał. Pewnie było mu bardzo przykro i może trochę się przestraszył. Bez oskarżania, po prostu fakt. Może teraz myślisz, ale przecież tak długo to trwa. Ja nie mam na to czasu na placu zabaw, kiedy wszyscy czekają. I masz rację, dlatego czasem ta rozmowa musi poczekać do domu. I wiesz co? To jest całkowicie w porządku. Lepiej zrobić to dobrze w domu, niż źle na miejscu. Możesz powiedzieć drugiej mamie, bardzo mi przykro, że tak się stało. Porozmawiamy o tym w domu, kiedy emocje już opadną. I koniec, nie jesteś nikomu winna występu pod tytułem Moje dziecko przeprasza na komendę, bo prawdziwe przeprosiny wyglądają inaczej. Prawdziwe przeprosiny to nie recytacja. To zrozumienie, że moje działanie wpłynęło na kogoś negatywnie i chęć naprawienia tego. I to jest proces, który u małego dziecka może zająć lata.
Dosłownie lata. Trzylatek nie ma jeszcze w pełni rozwiniętej empatii. To się dopiero kształtuje. Możesz go uczyć, możesz modelować, ale nie możesz wymusić. I tutaj pojawia się magia modelowania. Wiesz, co działa dużo lepiej niż tysiąc, powiedz przepraszam. To, kiedy ty sama pokazujesz, jak wyglądają autentyczne przeprosiny. Kiedy coś ci nie wyjdzie, kiedy się zdenerwujesz i podniesiesz głos, możesz powiedzieć, wiesz co? Krzyczałam na ciebie i to było nie okej. Byłam zmęczona, ale to nie usprawiedliwia krzyku. Przykro mi, co mogę zrobić, żeby było ci lepiej? Widzisz różnicę? To nie jest, przepraszam, ale byłaś niegrzeczna i doprowadzałaś mnie. To jest, przepraszam za moje zachowanie. Miałam trudne emocje, ale to nie twoja wina. Chcę to naprawić. I dziecko to widzi, dziecko to wchłania. I powoli uczy się, że przeprosiny to nie słowo klucz, ale proces, który zawiera zrozumienie, wyrażenie żalu i chęć naprawienia. Możesz też uczyć dziecko konkretnych sposobów na naprawienie sytuacji, bo to jest ta część, którą my dorośli często pomijamy. Mówimy, przeproś, ale nie mówimy, i co możesz teraz zrobić, żeby było lepiej. A dziecko zostaje z tym, przepraszam, i nie wie, co dalej. Więc możesz zapytać, jak myślisz, co mogłoby pomóc Jasiowi poczuć się lepiej? Może chcesz mu dać tę zabawkę, którą mu zabrałeś? Albo namalować mu obrazek? Albo pomóc mu zbudować wieżę, którą zniszczyłeś? To jest autentyczne branie odpowiedzialności. To jest działanie naprawcze. I to jest coś, co dziecko może zrozumieć i poczuć. Bo namacalne działanie jest łatwiejsze do ogarnięcia niż abstrakcyjne pojęcie żalu. Dziecko może nie do końca rozumieć, co to znaczy czuć skruchę, ale rozumie, że jak komuś zabierze zabawkę, to tamten jest smutny, a jak mu odda, to tamten się cieszy. I jeszcze jedno, co jest niesamowicie ważne. Kiedy dziecko w końcu powie, przepraszam, z własnej woli, nie rób wielkiego święta. Nie mów, no widzisz, jak ładnie. Teraz dopiero jesteś grzeczny, bo to znowu wysyła komunikat, że wstyd za wcześniejsze zachowanie był uzasadniony. Lepiej po prostu spokojnie potwierdź, widzę, że ci zależy, żeby Jasiowi było lepiej. To ważne, i tyle, bo cały problem z wymuszaniem przeprosin leży w tym, że miesza odpowiedzialność z wstydem. A to są dwie zupełnie różne rzeczy. Odpowiedzialność mówi, zrobiłem coś, co sprawiło komuś ból. Mogę to naprawić. Następnym razem mogę zrobić inaczej. Wstyd mówi, jestem zły. Jestem niedobry. Zawsze coś spartaczę. I odgadnij, która z tych dwóch emocji motywuje do zmiany, a która paraliżuje? Dziecko, które czuje wstyd, zamyka się. Obwinia innych. Kłamie, żeby uniknąć kolejnego upokorzenia. Dorasta na dorosłego, który albo unika odpowiedzialności za swoje czyny, albo żyje w permanentnym poczuciu, że jest złym człowiekiem. Dziecko, które uczy się odpowiedzialności bez wstydu, pozostaje otwarte. Przyznaje się do błędów, bo wie, że błąd to nie wyrok na całą osobowość, tylko sytuacja do naprawienia. Dorasta na dorosłego, który potrafi powiedzieć, popełniłem błąd i wezmę za niego odpowiedzialność.
I teraz może sobie myślisz, okej, ale co z tymi innymi rodzicami? Co, jeśli będą myśleli, że nie wychowuję swojego dziecka? Słuchaj, rozumiem ten lęk. Naprawdę rozumiem, ale zastanów się, co jest ważniejsze: opinia ludzi, których pewnie nigdy więcej nie spotkasz, czy autentyczny rozwój twojego dziecka? Bo to jest wybór, który czasem musisz zrobić. Możesz też, jeśli czujesz taką potrzebę, wytłumaczyć drugiej mamie, co robisz. Możesz powiedzieć, bardzo mi przykro z powodu tego, co się stało. Pracujemy nad tym w domu, ale nie zmuszam go do przeprosin na miejscu, bo chcę, żeby nauczył się autentycznej empatii, a nie tylko mechanicznego powtarzania słów. Większość rodziców to zrozumie, a jeśli nie, cóż, to ich problem, nie twój. Bo w długiej perspektywie, i teraz naprawdę weź to sobie do serca, to nie słowa, przepraszam, będą różnicą między dobrym a złym człowiekiem. To będzie umiejętność rozpoznania, że skrzywdziłem kogoś, autentyczne zrozumienie tego i chęć naprawienia krzywdy. I te rzeczy uczysz teraz, dzień po dniu, sytuacja po sytuacji, cierpliwie i z empatią. Więc następnym razem, kiedy twoje dziecko kogoś pchnięcie czy uderzy, weź głęboki oddech. Przypomnij sobie, że nie jesteś na scenie i nie musisz grać spektaklu dla publiczności. Jesteś nauczycielem swojego dziecka i robisz długoterminową inwestycję w jego rozwój emocjonalny. Zapewnij bezpieczeństwo, daj przestrzeń na emocje, a potem, kiedy będzie gotowe, pomóż mu zrozumieć, co się stało i jak może to naprawić. I może dzisiaj nie powie, przepraszam. Może jutro też nie, ale któregoś dnia, za kilka miesięcy, za rok, zobaczysz, jak samo podchodzi do kolegi, któremu zabrało zabawkę, i mówi, przepraszam, że ci zabrałem. Możesz? Pobawię się później. I będziesz wiedziała, że to jest to. To jest autentyczna empatia. To jest efekt tych wszystkich niewygodnych momentów, kiedy stałaś obok i pozwoliłaś dziecku nauczyć się tego we własnym tempie. I na koniec jeszcze jedna rzecz, którą chcę, żebyś zapamiętała. Ty też jesteś człowiekiem. Ty też czasem krzykniesz, przeproś natychmiast, bo jesteś zmęczona, zestresowana, masz za sobą ciężki dzień. I to jest okej. Wychowywanie dziecka to nie test na idealność. To proces pełen prób i błędów. Ważne, żebyś wiedziała, dokąd zmierzasz i żebyś potrafiła wrócić na właściwą drogę, kiedy z niej zboczysz. Napisz mi w komentarzu, jak ty radzisz sobie z tymi sytuacjami na placu zabaw. Czy zdarzało ci się wymusić przeprosiny i później tego żałować? A może masz swój sposób na to, żeby uczyć dziecko odpowiedzialności bez wstydu? Bardzo jestem ciekawa twoich doświadczeń. I jeśli ten odcinek był dla ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zobacz inne filmy na kanale, bo tam znajdziesz jeszcze więcej wsparcia w tym pięknym i piekielnie trudnym wychowywaniu małego człowieka.